Witam Was w poniedziałek 23 października. <clears throat> Wykonałem już 5 <laughs> serii wznosów nóg w połączeniu z rozciąganiem gum. Teraz właśnie zademonstruję to rozciąganie gumy, <laughs> którą po prostu tamtą mocniejszą gumę, bo te dwie słabsze uległy zerwaniu. <clears throat> Wracam myślami do tego nadmiernego ładowania węglami, które spowodowało u mnie takie napuchnięcie ciała. Wczoraj po prostu byłem w szoku, gdy zobaczyłem na swoim podbrzuszu takie nalane dwie bombki, właściwie fałdy. Teraz uda są jeszcze po prostu w dalszym ciągu nabrzmiałe i nogi. Wczoraj, aby poprawić krążenie w nogach, zrobiłem spacer około 5-kilometrowy. No i tak wygląda teraz ta moja poranna rutyna z gumą. Robię po 12 powtórzeń. I takie rozciąganie z przodu. I to jest koniec na rano. Później przed południem albo w południe zrobię trening klatki z plecami. No klatka, znaczy góra ciała prezentuje się, powiedziałbym, dość dobrze. No ale napuchnięcie nóg daje świadomość, że nie należy za dużo węgli spożywać. Jak widać, nogi jak parówki. Pierwsza super seria.
Słaby jestem po tych zawodach. Nie będę zwiększać ciężarów w wyciskaniu. Druga super seria. A może dlatego jestem słabszy, bo jestem cięższy. Trzecia seria.
I na tym zakończam. A więc tak z ciekawości poszedłem się przed chwilą zważyć i ważę 75 kg. Na weryfikacji w piątek wieczorem ważyłem 71 kg 30 deko, a w czwartek u siebie w domu 68 kg rano. A więc od czwartku do poniedziałku, czyli do dzisiaj, jestem cięższy o 7 kg. Ładnie. Druga seria. Pozdrawiam swojego nowego znajomego, pana Dąbrowskiego, który przywitał się ze mną na Mistrzostwach Polski w Gorzowie Wielkopolskim. Ucięliśmy ładną rozmowę na tematy sportowe.
Bark sprawuje się coraz lepiej, ale przy tym trzymaniu sztangierek bolało. Przy wyciskaniu w leżeniu dzisiaj nie odczuwałem bólu. Na szczęście. Czyli będzie coraz lepiej. Z rozpiętek zrobiłem 3 serie. Dlatego zrobię też 3 serie.